Kolory towarzyszą nam każdego dnia. Symbolizują emocje, nastrój i znaczenia, które nie zawsze są oczywiste. W Kościele katolickim kolory odgrywają szczególną rolę. Nie są przypadkowe. Każdy z nich ma swoją historię, swoje znaczenie i głęboką symbolikę. Kolory ornatów, które widzimy podczas mszy świętej, mówią nam więcej, niż mogłoby się wydawać. To one zdradzają charakter dnia liturgicznego, nastrój wspólnoty wierzących, a nawet przypominają o fundamentalnych prawdach wiary. Dziś przyjrzymy się bliżej tej fascynującej palecie barw liturgicznych. Odkryjemy, skąd się wzięły, co symbolizują i dlaczego właśnie w taki sposób Kościół posługuje się kolorami. Zapraszam na film Kolory w Kościele – Tajemnica ornatów i liturgii. Historia kolorów w Kościele. Zanim przejdziemy do samej symboliki, warto cofnąć się w czasie. Czy kolory liturgiczne istniały od zawsze? Odpowiedź brzmi nie. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa nie przykładano wielkiej wagi do barw szat liturgicznych. Używano tego, co było dostępne, najczęściej prostych, białych tunik. W starożytnym Rzymie biel była oznaką czystości i święta. Z czasem jednak zaczęto dostrzegać, że kolor ma moc przekazu. Przełom nastąpił w średniowieczu. Papież Innocenty III na początku XIII wieku ustalił pierwszą spójną regułę dotyczącą barw liturgicznych. Od tego momentu kolory zaczęły pełnić funkcję nie tylko estetyczną, ale i symboliczną. Miały oddawać ducha obchodzonego święta. Od tamtej pory w Kościele funkcjonuje pięć głównych kolorów liturgicznych: biały, czerwony, zielony, fioletowy i czarny. Z czasem dołączono także różowy oraz złoty. Każdy z nich ma swoje miejsce i swoje przesłanie. Biały, kolor światła i zmartwychwstania. Zacznijmy od bieli. Biel to kolor czystości, światła i radości. W liturgii Kościoła pojawia się w najważniejszych momentach roku. Kapłani zakładają biały ornat w Boże Narodzenie i Wielkanoc, czyli podczas świąt związanych z narodzeniem i zmartwychwstaniem Chrystusa. To barwa zwycięstwa życia nad śmiercią, nadziei i radości. Biel towarzyszy także sakramentom. Chrzest, komunia święta i ślub to chwile, w których obecność tego koloru jest szczególnie wymowna. Symbolizuje niewinność, początek nowej drogi i czystość serca.
Ale biały kolor nie ogranicza się tylko do radości. Jest także symbolem światłości Bożej, dlatego używa się go w święta Najświętszej Maryi Panny, w uroczystości aniołów i w święta świętych, którzy nie przelali krwi za wiarę. Czerwony, kolor krwi i ognia. Czerwień to kolor krwi, ale także ognia. W kościele czerwony ornat nosi się przede wszystkim w Wielki Piątek, kiedy wspominamy mękę i śmierć Jezusa. To dzień, w którym symbolika krwi nabiera najgłębszego znaczenia. To także kolor męczenników, tych, którzy oddali życie w obronie wiary. Każdy z nich przelał swoją krew, a czerwony ornat przypomina, że krew ta stała się zasiewem dla nowego życia Kościoła. Ale czerwień to nie tylko cierpienie, to także symbol Ducha Świętego, którego płomienie spoczęły na apostołach w dniu Pięćdziesiątnicy. Dlatego w uroczystość zesłania Ducha Świętego kapłani zakładają czerwone ornaty, aby przypomnieć o ogniu Bożej miłości, który ożywia wspólnotę wierzących. Zielony, kolor nadziei i zwyczajnego czasu zielony, kolor przyrody, odrodzenia i życia. W kościele to kolor tak zwanego okresu zwykłego. To czas pomiędzy wielkimi świętami, bez szczególnego przepychu, ale i bez smutku. Zielony symbolizuje nadzieję. To codzienna droga Kościoła, życie chrześcijanina, które nie zawsze jest wielkim świętem, ale zawsze jest wędrówką w stronę Boga. To kolor wzrastania w wierze, cierpliwego budowania życia duchowego i nadziei, że każde ziarno kiedyś przyniesie plon. Fiolet, kolor pokuty i oczekiwania. Fiolet to barwa pokuty, refleksji i ciszy. Pojawia się w dwóch szczególnych okresach roku liturgicznego, w Adwencie i Wielkim Poście. To czas przygotowania, oczekiwania i wewnętrznego wyciszenia. W Adwencie fiolet oznacza oczekiwanie na przyjście Mesjasza, zarówno w Betlejem, jak i na końcu czasów. W Wielkim Poście towarzyszy nam jako znak pokuty, nawrócenia i zadumy nad męką Chrystusa. Kapłani zakładają fiolet także podczas sprawowania sakramentu pokuty i pojednania, a także podczas mszy za zmarłych, jeśli nie używa się koloru czarnego. Czarny, różowy i złoty, barwy szczególne. Wśród kolorów liturgicznych znajdziemy także te rzadziej używane. Czarny, kolor żałoby i powagi. Dawniej był częściej używany podczas pogrzebów i mszy za zmarłych.
Dziś spotyka się go rzadziej, choć wciąż pozostaje symbolem smutku i refleksji nad przemijaniem. Różowy pojawia się tylko dwa razy w roku. W trzecią niedzielę Adwentu, zwaną Gaudete, oraz w czwartą niedzielę Wielkiego Postu, zwaną Laetare. To barwa przełamania smutku. Przypomnienie, że nawet w czasie pokuty widać już światło nadchodzącej radości. Złoty, kolor wyjątkowy, używany w największe uroczystości, takie jak Boże Narodzenie czy Wielkanoc. Symbolizuje majestat Boga i chwałę nieba. Złoto może zastępować inne kolory, ale nigdy odwrotnie. Symbolika dla wiernych. Co kolory mówią do nas? Czy kolory ornatów to tylko tradycja? Zdecydowanie nie. Każdy kolor mówi coś do nas, do wiernych. Biel przypomina, że jesteśmy powołani do świętości i życia w światłości. Czerwień uczy nas odwagi i miłości aż po ofiarę. Zielony zachęca do cierpliwości i nadziei. Fiolet zaprasza do refleksji i pokuty. Czarny przypomina o kruchości życia. Różowy i złoty ukazują radość i chwałę Boga. Wszystkie razem tworzą swoistą mozaikę życia chrześcijańskiego. Radość, cierpienie, codzienność i wieczność. Kolory w Kościele to nie tylko estetyka, to język, który przemawia do naszych serc. To przypomnienie, że liturgia jest nie tylko modlitwą słów, ale także znakiem i symbolem. Każdy kolor niesie ze sobą historię o Chrystusie, o Kościele i o nas samych. A kiedy następnym razem zobaczysz kapłana w zielonym, fioletowym czy białym ornacie, będziesz już wiedział, że za tym kolorem kryje się głębsze przesłanie. Bo w Kościele nic nie jest przypadkowe, nawet kolory.